Milan, za nami kolejne spotkanie pucharowe, na szczęście zakończone awansem, natomiast znowu sto dwadzieścia minut. Jak byś ocenił to, to spotkanie?
Na pewno był to bardzo ciężki mecz, <clears throat> ale daliśmy ze, ze siebie wszystko, walczyliśmy do ostatniej minuty i, i wypłaciło się, bo, bo jak widzieliśmy, to wygraliśmy i awansowaliśmy do, do tej następnej rundy. I szkoda, że nie zamknęliśmy ten mecz wcześniej, ale, ale, ale super, cieszymy się i, i trzeba się teraz skupić na niedzieli i od jutra już, już trenujemy pod, znów pod Raków i, i mam nadzieję, że w niedzielę znów zdobędziemy tutaj zwycięstwo i trzy punkty zostaną tutaj w Krakowie.
Myślisz, że podobnie jak w tym meczu z L K S-em zabrakło tego wykończenia w tym okresie dwudziestej minuty, może do trzydziestej piątej minuty, kiedy mieliście tą optyczną przewagę i prosiło się o bramkę?
Tak, no na pewno bramka na, nam pomoże, jak, jak strzelimy, to później się, się gra łatwiej, jest, jest większy spokój w drużynie. No ale czasami, czasami się bramka strzela, czasami nie i tak to jest, no i ale super, że znów na zero stylu i, i w tych karnych wygraliśmy.
Spotkanie pucharowe z dogrywką w środku tygodnia to byłaby zła informacja, ale trochę poprawia tę informację fakt, że naszym kolejnym rywalem znowu będzie Raków Częstochowa i ponownie będzie to spotkanie domowe. To jest taki miły akcent tego, tej dogrywki.
Nie wiem, no <laughs> znów, znów ta Częstochowa też e, troszkę tak wyszło, że właśnie gramy w czwartek z nimi puchar i znów w niedzielę mecz, no ale ten mecz może być zupełnie inaczej.
To inaczej zapytam, Milan, to jest dobra informacja, że znowu w niedzielę zagracie z Rakowem, który też ma w nogach dogrywkę, czy, czy zła, że rywal może was już mieć lepiej rozpracowanych?
No tak samo my, my możemy mieć tego rywala lepiej rozpracowanego i myślę, że trenerzy zrobią wszystko i postarają się, żeby tego rywala, rywala rozanalizować i, i myślę, że będziemy odpowiednio przygotowani do tego meczu i, no i mam nadzieję, że, że znów pokonamy ten Raków.
Gdzieś tam w rozmowach pomeczowych, oczywiście oprócz Lukasa Hroszcza pojawiało się twoje nazwisko jako taki pozytyw tego spotkania. Powiedz mi, czy ta opaska kapitańska dodaje ci pewności w grze?
Myślę, że każdemu zawodnikowi ta paska dodaje trochę więcej pewności siebie i, i super cieszę się, jak, jak ktoś coś powiedział mnie pozytywnego, no i, no i trzeba dalej pracować i nie uspokoić się jednym meczem i, i, no i <laughs> trenować, pracować i, <clears throat> i mam nadzieję, że, że będzie tak, tak, tak samo cały czas i będziemy wygrywać.
To zakończymy też tą pewnością siebie, być może magiczną opaską. Zadrżała noga przy tym decydującym rzucie karnym?
Nie, no super, już miałem więcej spokoju, bo Łukasz super obronił tam te dwie karne i, i ja w, ostate, w ostateczności zmieniłem trochę decyzję. Chciałem, zmienić, chciałem strzelić, uderzyć do drugiej strony, ale, ale super, że tak wyszło i, i udało się wygrać w tych karnych.
Czyli możemy z zadowoleniem i, i z wyczekiwaniem oczekiwać tego spotkania niedzielnego ponownie z Rakowem.
<laughs> Tak, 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 mam nadzieję, że tak i że <laughs> jak już mówiłem, jak już mówiłem i powiedziałem, że znów tutaj wygramy, bo potrzebujemy te, te punkty w tej tabeli, żeby się trzymać cały czas w górę i myśleć o tej, cały czas o tej czołówce.
Czyli twoimi słowami powiem, że mimo tego, że niedziela dwunasta trzydzieści, to zapraszamy kibiców, bo to wsparcie będzie potrzebne, a oni mogą być optymistyczni po tym dzisiejszym spotkaniu.
Tak, tak, zapraszam wszystkich kibiców i dziękujemy wszystkim, którzy dzisiaj byli. No i postaramy się na boisku zrobić wszystko dlatego, żeby, żeby w niedzielę znów wygrać.